Oczywiście cena zależy od rozległości takiego zabiegu, od tego, jak wiele naczynek tak naprawdę jest do zamknięcia, ponieważ cenę wyliczamy w zależności od ilości impulsów, które musimy wykorzystać, używając taki laser. To zależy od tego, jak wiele naczynek jest do, do usunięcia i jak trudne są w usuwaniu, ponieważ naczynka są bardzo różne i u różnych pacjentów może być duży, duża rozbieżność w ich zamykaniu. Są naczynka, które jesteśmy w stanie na jednej wizycie już zamknąć, a są naczynka bardziej oporne, które po kilku zabiegach laserowego zamykania dopiero znikną. Dlatego trudno jest tutaj ustalić jednoznacznie, jaki, jaka jest ilość zabiegów konieczna. Tak jak mówię, zwykle już po jednym zabiegu widać efekty, ale może być tak, że ten zabieg będzie wymagał powtórzenia, niekiedy nawet dwa albo trzy razy. Przede wszystkim należy wykonać badanie U S G, żeby stwierdzić, czy, czy problem jest tylko estetyczny, czy przypadkiem nie ma jeszcze głębiej leżącego kłopotu z większymi żyłami, które mogą wymagać zastosowania innych metod, jak na przykład skleroterapii czy laserowego zamykania dużych żył. Poza tym, jeśli pacjent choruje na jakieś inne choroby towarzyszące, być może konieczne będzie wykonanie innych badań dodatkowych, ale o tym decyduje już lekarz w czasie wizyty. Przede wszystkim należy taką nogę ogolić do zabiegu w miejscach, w których będziemy usuwali naczynka. Po drugie, należy pamiętać o tym, że przed zabiegiem, jak i po zabiegu nie należy takiej nogi opalać. Bezpieczny jest odstęp około miesiąca. Dlatego jest to ważne, żeby tak zaplanować czas zabiegu i ewentualnych ponow-, kolejnych zabiegów, żeby nie pokrywały się z czasem, kiedy kończyna jest narażona na opalanie bądź generalnie na, na słońce w czasie lata. Naczynka najlepiej zamykać wtedy, kiedy nie jesteśmy narażeni na promieniowanie słoneczne. Dlatego wiadomo, że preferowanym okresem jest okres zimowy, jesienny. Natomiast z punktu widzenia medycznego tutaj pora roku nie ma żadnego wpływu. Jeśli pacjent będzie unikał słońca, będzie zakrywał bądź stosował kremy z filtrem, żeby chronić takie nogi przed promieniowaniem, to jak najbardziej nawet latem czy, czy, czy wiosną takie zabiegi będzie można spokojnie wykonywać. Przede wszystkim do lekarza, który zajmuje się takim problemem. Lekarza, który ma doświadczenie w zakresie zamykania naczynek i obsługuje lasery, które są dedykowane do takiego zamykania, ponieważ każdy pacjent jest inny, u każdego pacjenta naczynka są nieco inne i również laser stosowany do leczenia powinien być dedykowany dla danych naczynek, nie być laserem od wszystkiego, tylko takim, za którego pomocą jesteśmy w stanie konkretny rodzaj e, zmian czyli w tym przypadku właśnie teleangiektazji, czyli takich małych poszerzonych naczynek, usuwać. Najlepiej, jeśli to będzie lekarz, który po pierwsze posiada takie doświadczenie i sprzęt do tego niezbędny. Po drugie, ten lekarz również powinien móc leczyć po pierwsze powikłania takiego zabiegu, po drugie powinien móc również stwierdzić, jak daleko idzie problem naczynek, ponieważ może się okazać, że nie jest to jedynie problem estetyczny i powierzchowny, ale może to być problem głębiej leżący, problem, który wiąże się z niewydolnością żylną, z chorymi zastawkami w, w dużych żyłach, który być może wymaga jakiejś większej, już wtedy flebologicznej interwencji. Osobiście rekomenduję wykonanie zabiegu U S G przed każdą interwencją naczyniową, nawet przed laserowym zamykaniem naczynek. Najlepiej, kiedy wykonuje to ten sam lekarz. Wtedy w sytuacji, kiedy pacjent ma jeszcze głębiej leżące problemy, na przykład właśnie problemy wymagające skleroterapii czy, czy laserowego zamykania dużych żył, najlepiej jeśli to będzie ten sam lekarz, bo będzie mógł płynnie zaproponować pacjentowi metody jedne, drugie bądź hybrydowe z połączenia różnych, różnych możliwości. Same zmiany skórne, jakimi są teleangiektazje, czyli pajączki naczyniowe, w żaden sposób nie są niebezpieczne i nie zagrażają zdrowiu ani życiu takiego pacjenta. Jest to tylko i wyłącznie problem estetyczny. Natomiast należy pamiętać, że bardzo często ten problem wiąże się z głębiej leżącym problemem. Czasami jest tak, że u pacjenta występuje niewydolność żył głębokich, która objawia się właśnie pajączkami naczyniowymi. Dlatego bardzo ważne jest, by mimo leczenia estetycznego pamiętać o tym, że warto wykonać badanie U S G głębiej leżących żył i wykluczyć poważniejsze problemy, ponieważ one z kolei już mogą prowadzić do istotnych dolegliwości, do istotnych konsekwencji dla naszego zdrowia. Najczęściej są to po prostu tendencje genetyczne, tendencje rodzinne, narażenie na jakieś czynniki środowiskowe, zewnętrzne, które powodują powstawanie takich naczynek, nadmierny wysiłek, czasami ciąża również może być takim, takim powodem. Natomiast czasami trafiają do mnie pacjentki, które niezadowolone z poprzednich efektów leczenia naczynek zauważają, że, że naczynka wracają regularnie. Wtedy wykonuję u nich U S G, Doppler i okazuje się, że część z tych pacjentek ma niewydolność żylną, niewydolność głębszych żył, niewydolność żył odpiszczelowej czy, czy innych pni naczyniowych i problem leży głębiej. Problem wymaga innej interwencji i pacjentki te zostały pochopnie zakwalifikowane jedynie do leczenia estetycznego, a tak naprawdę wymagały skleroterapii bądź laserowego zamykania dużych żył. Dlatego jeszcze raz podkreślam, że jeśli decydujemy się leczyć naczynka, prowadzić leczenie estetyczne nóg, warto jest wybrać takie miejsce, takiego lekarza, który posiada doświadczenie w leczeniu chorób żylnych i będzie w stanie wykonać od razu badanie U S G Doppler, żeby wykluczyć problemy, które mogą być niezauważalne gołym okiem, a w przyszłości mogą dawać poważniejsze konsekwencje.
Na rynku pojawia się bardzo wiele laserów. Coraz nowszej generacji, z coraz, coraz um, większymi usprawnieniami i dający bardzo wiele możliwości. Należy jednak pamiętać o tym, że laser to nie tylko sama maszyna, ale to również człowiek, który go obsługuje. Laser obsługuje lekarz. Powinien to być lekarz, który posiada doświadczenie w takim zakresie, który regularnie zajmuje się pacjentami, u których leczy zmiany naczyniowe za pomocą lasera i który potrafi sobie radzić także z powikłaniami i z innymi problemami związanymi z leczeniem i z chorobami układu żylnego. Jeśli chodzi o sam laser, powinien to być laser dedykowany do zmian naczyniowych. Laser po prostu naczyniowy, zwykle neodymowo-jagowy, choć nie jest to, nie jest to konieczne. Natomiast, tak jak powiedziałem, laser musi być dedykowany, sprawdzony właśnie w leczeniu chorób naczyniowych przez lekarza, który takie choroby leczy. Czynnikiem limitującym możliwość użycia i powtórzenia takiego zabiegu jest przede wszystkim narażenie skóry na promieniowanie świetlne. Ważne jest to, żeby skóry nie uszkodzić zbyt dużą dawką promieniowania. Dlatego stosujemy odpowiedni odstęp. Zwykle ten odstęp to cztery do sześciu tygodni i w tym czasie rzeczywiście skóra zdąży się zregenerować i możemy ją ponownie narazić. Należy na-, narazić na promieniowanie, na, na energię świetlną. Należy jednak pamiętać o tym, że w tym czasie nie wolno skóry opalać. Należy unikać słońca, a jeśli już narażamy nogi na, na promieniowanie słoneczne, trzeba będzie pokrywać je filtrem U V.